Witajcie ludziska, to znowu ja. I dzisiaj wam pokażę znowu MC. No innej gry nie posiadam, nie no, posiadam. Może jeszcze, poczekajcie, mam tutaj. O, może w symulatorze jeszcze. Może jeszcze będzie to? Nie wiem, czy to będzie tu. Wejść, no nie. Zbyt szybko to nie wyszukuję. Wyszukiwanie, okej. I dzisiaj wam pokażę statki. Nie robiliśmy dzisiaj, nie wiem kiedy robiliśmy, ale wiem, że robiliśmy. No i dzisiaj będziemy jechać znowu Minecrafta. I pokażę wam przy okazji moje wszystkie statki. Jeden statek mam do bitwy. Okej. Jak to nie ma? Jest włączony? Nie, jest. Okej. Widzicie, tutaj mam kreatywa, ponieważ no, było trzeba jakoś zbudować ten statek, tak? A właśnie to jest mój statek, patrzcie. Zaprezentuję go wam. To jest takie, żeby ktoś nie wypadł, tak? Na przykład jak ja wypadnę, nie? To tamten przeciwnik mnie zabije. Ja sobie tutaj ustawiłem spawn pointa, czyli tutaj się gdzieś odchodzę. A tym będę pływał, patrzcie, kieruję. A zobaczycie, to jest flaga polska, jak widzicie, maszt. Patrzcie. Nawet zrobiłem takie coś. No, tutaj jest, nawet nie ma tutaj drabinki, żeby wejść, a patrzcie, ile on zrobił. Jak widzicie, tutaj można wejść, wszystko. Ja będę do niego nawalał z łuku. No właśnie, jeszcze TNT, może byśmy już mu wysadzili to. Nie, nie będę. Okej, to co tutaj by można robić? Zachód słońca. Czy wschód? Zachód. Nie lubię tego. Nocy. No. Team set die. Okej. Tak. Tutaj mamy help. Help. Ale zobaczycie coś fajnego. Niezłą komendę. Zobaczcie. Okej, musimy być idealnie nad tym. Co nam się nie stało kompletnie. Okej. I spawn point E A 16. To jest ten mój nick. A jak to nie ma go. Nie gadajcie. No on by spadł do wody, a my chcemy, żeby on spadł tutaj na deski. I tak byśmy nie mogli mu tego spawn pointa postawić, gdyż go nie ma. Bo widzę, że już 3 minuty nagrywam. Szybko ten czas minie. Widzicie, tam są piękne drzewka, brzoza.
Nic więcej i te zwyczajne drewno. Takie ładne kwiatki tam rosną. Nic tam takiego jeszcze nie widzę. Chyba jeszcze tam nic nie ma takiego ciekawego. No, nie ma jeszcze nic takiego ciekawego. Więc ja jeszcze sobie to wyrzucę za pokład. Okej. I to ja bym chciał zrobić wejście jakoś do tego statku. Jakieś wejście do tego statku bym chciał. Ale to zrobimy już, żeby jak wejście. Ops. No, co tu ma być? Ops. Hops, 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 hops i hops. Jak ładne wejście. I drabinka. Jest drabinka, wszystko ładnie będzie. Ej, zobaczycie, jakie fajne wejście będzie. Okej, czyli tak. Ten. Okej. Jeszcze jedno mi się tutaj przyda. O to mi chodziło. O to mi chodziło. No. I jeszcze ostatnia rzecz to będzie to. Gdzie, poczekajcie, co ja chciałem? A to chciałem. Okej, spoko. Jakieś takie ładne te chciałbym. No, takie mogą być. No i zobaczmy. Ładnie. Hops. Hops. O, jak widzicie, no, mamy tutaj już to ładnie postawione. Może pokażę wam kiedyś w jakimś odcinku, jak zbudować statek, taki jak ja mam. To jest łatwe. Pokażę wam, co mam tutaj pod pokładem. Czemu? To jest takie coś. Gdzie? Z tyłu jest tylko skrzynka. No. Czekajcie, bo mi się Google włączyło. Nie chcę Google. Co z tymi Googlami? Okej, jestem. Zatrzymałem nagranie i znowu jestem. Czekajcie, co tam jest? Ach, zapomniałem, że to jest ten. Okej, jak widzicie, tutaj będę... No poczekajcie, to może jeszcze będziemy walczyć. Może diamentowy siecik sobie zrobię. Nie no, bo ja chciałbym coś zobaczyć. Czy to będzie nieskończonością? Okej, okay. Game mode 0. Zobaczmy. Okej, jakoś to pójdzie.
Okej, ten łuk też wyrzucę, no bo on już jest popsuty, hops. Okej, mode 1. I tak, tutaj będzie mi potrzebne kowadło. Kowadło, kowadło, kowadło. Tutaj jest kowadło gdzieś. Z tego co dobrze wiem. O, jak widzicie, właśnie jest nasz kolega. To może do niego zadzwonimy. Zadzwoń. Zadzwoń. Tak, chcemy dzwonić, okej. Dzwoni do niego, jak widzicie. O. Coś widzę, że nie odbiera, ale powinien za chwilę odebrać. Chyba. Jak już nie odbierze, to może ja się rozłączę. Powinien zadzwonić do nas. Okej, jeszcze